Niedawno otrzymaliśmy wiadomość o tym, że Warner Bros. I New Line Cinema ponownie biorą się za filmy z uniwersum Tolkiena. Przypomnę tylko, że to właśnie te studia odpowiedzialne są za adaptację z udziałem Petera Jacksona. Nie namawiam jednak do przesadnego entuzjazmu, ponieważ tak jak niektórzy trafnie stwierdzili, to już niedokładnie te same studia i ludzie co dwadzieścia lat temu. Prawa pozostają te same co w przypadku Amazon, czyli Hobbit i Władca Pierścieni z dodatkami. Na wydarzenia z Silmarillionu zapewne przyjdzie nam jeszcze sporo czekać. W całej tej układance Warner Bros. I New Line Cinema są tylko kolaborantami, ponieważ to firma Freemode, oddział szwedzkiego Embracer Group, nabył niedawno Middle-earth Enterprises. Jak to bywa z dzisiejszymi zapowiedziami, twórcy już złożyli pierwsze obietnice. Rozumiemy, jak cenne są te prace i współpracując z naszymi partnerami z New Line Cinema i Warner Bros. Pictures, planujemy uszanować przeszłość, patrzeć w przyszłość i przestrzegać najwyższego poziomu jakości i wartości produkcyjnych. Mówi w wywiadach Lee Guinchard, prezes spółki Freemode. O ile takie zapewnienia słyszymy ostatnio zewsząd, tak w tym wypadku jestem nawet skłonny w nie uwierzyć i to z dość prostego powodu. Tworząc filmy o legendarium Tolkiena, tworzą także konkurencję Amazonowi, który w produkcji wciąż ma pierścienie władzy. Jestem też pełen nadziei, że firmy będą ze sobą ostro konkurować, a efekty ich starań ujrzymy na ekranie. Co prawda pierścienie władzy są już na straconej pozycji w oczach wielu fanów, ale mówią, że nigdy nie jest za późno i może komuś jeszcze uda się uratować bzdury zaistniałe w pierwszym sezonie. Do tego potrzeba jednak ogromu chęci i pomyślunku. New Line i Warner już mieli do czynienia z tym legendarium, także dla nich powrót może okazać się nieco łatwiejszy. Nie wiemy jednak nic o powracającym Peterze Jacksonie czy innych członkach produkcji, ale czas pokaże. Skupmy się na tym, co mnie osobiście najbardziej intryguje. To jest, o czym będą te wszystkie nowe filmy. Brak Silmarillionu, niedokończonych opowieści czy dzieci Hurina przekreśla adaptowanie wydarzeń z pierwszej ery. Konkurencja w postaci pierścieni władzy zagarnęła dla siebie drugą erę. Co prawda mogliby z niej nakręcić filmy o stworzeniu pierścienia, wojnie Ostatniego Sojuszu czy Numenorze, ale to pociągnie za sobą szereg niepożądanych konsekwencji. Niepotrzebne zamieszanie fabularne pomiędzy produkcjami, bezpośrednia walka o widza, która może prowadzić do niekonwencjonalnych zagrywek marketingowych i wzajemnego podkopywania. Nie widzę sensu na rozpoczynanie takiej wojenki.
Zostaje nam więc trzecia era, ta, którą z adaptacji znamy póki co najlepiej i ta, która wciąż kryje w sobie mnóstwo ciekawych historii, co zauważają również twórcy. Ich zdaniem poprzednie trylogie Jacksona były niejako skokiem wiary, podróżą w nieznane, która co prawda wyszła koniec końców świetnie, ale trylogie nie dały rady przedstawić ogromu olśniewających historii, jakie wymyślił Tolkien. Nie będzie to zatem remake ani Hobbita, ani Władcy Pierścieni, co już niesamowicie napawa mnie optymizmem. Gdzie zatem mogą zabrać nas twórcy? Opowiem wam teraz o rzeczach, które moim zdaniem warto przedstawić w formie filmów. Zacznijmy może od czegoś, co już jest w produkcji i o czym wiemy. Chodzi o anime Lord of the Rings: The War of the Rohirrim. Historia ma nam ukazać losy Helma Żelaznorękiego i jego zmagań w walce z najeźdźcami około dwieście pięćdziesiąt lat przed rozpoczęciem trylogii Władcy Pierścieni. Jest to idealne rozszerzenie historii dla widza, który nie czytał książek i zna legendarium tylko z filmowych adaptacji. Helm był wspomniany w dwóch wieżach, więc jest to zdecydowanie strzał w dziesiątkę, jeśli chodzi o tematykę. Animacja zadebiutuje dopiero dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a jedyne co do tej pory otrzymaliśmy to jedna świetna grafika. Twórcy nie muszą zatrzymywać się tylko na Helmie. Zapewne wielu z Was chciałoby też zobaczyć, jak w ogóle zaczęło się Królestwo Rohanu i jego przyjaźń z Gondorem, czyli historię Eorla Młodego. Ta historia również znajduje się w dodatkach do Powrotu Króla, więc nic nie stoi na przeszkodzie. W tym wypadku wcale nie musi to być jeden film. Historię da się zapewne rozbudować do kolejnej trylogii. Jest to niesamowita szansa, aby spróbować rozbudować kulturę Eotedów, nadając im o wiele głębszy sens. W materiale o tym, co film robi źle, mam tu na myśli adaptację Jacksona, mówiłem właśnie o tym, że jego przedstawienie Rohanu sprawia, iż ten wydaje się być bardzo mały. Zaledwie dwie większe lokacje, pomniejsze wioski i ogromne, puste przestrzenie. W przypadku poświęcenia temu rejonowi całego filmu bądź kilku, powstałaby szansa na o wiele bardziej szczegółowe ukazanie życia Rohańczyków. Zaserwowanie nam o wiele bardziej rozbudowanych lokacji, tętniących życiem i historiami bohaterów znanych zarówno z kart ksiąg, jak i tych nowych. Jest to także idealna okazja do przedstawienia większego konfliktu z Easterlingami i pokazania kawałka wojny z ich perspektywy. W końcu nie były to nic nieznaczące potyczki. Tutaj znowu pojawiłaby się szansa na o wiele bardziej szczegółowe pokazanie tej drugiej strony, czyli ludzi ze wschodu.
Jeżeli materiał miałby traktować o ich konflikcie, to zdecydowanie warto byłoby przedstawić dobrze obie strony tego konfliktu. Byłby to nawet świetny materiał na serial, tyle że tym razem dobry. Może coś na kształt takiej gry o tron, gdzie raz śledzilibyśmy losy i poczynania bohaterów po stronie Rohanu, a innym razem udawalibyśmy się na Daleki Wschód, który tak właściwie jest miejscem dość tajemniczym i kryjącym wiele sekretów. Taka ścieżka dałaby też szansę na logiczną i sensowną różnorodność wśród aktorów. Jeśli natomiast chodzi o, nazwijmy to, jednostrzały, to poza Helmem nasuwa mi się tu też historia Frama, syna Frumgara, który zabił smoka Skata z Ered Mithrin. Jego historia zarysowana jest tylko minimalnie przez samego Tolkiena, więc scenarzyści mieliby tu spore pole do popisu. Wykorzystanie tego mogłoby okazać się wielkim sukcesem. Potrzeba tu jednak znowu dużo chęci i kreatywności, połączonej jednak z szacunkiem do materiału źródłowego. Historia, nazwijmy to rycerza, który stoczył pojedynek ze straszliwym smokiem, brzmi jak jedna z pierwszych rzeczy, kiedy myślimy o czymś, co mogło wydarzyć się w świecie fantasy. Wówczas należałoby się postarać, aby całość nie wypadła sztampowo i nie była kalką innych tego typu opowieści. W historii Frama pojawia się też wątek krasnoludów i ich roszczeń do złota i to dobry pomysł, by teraz do nich przejść. Szczerze mówiąc, zobaczyłbym film skoncentrowany głównie na rasie krasnoludów. To, jak zostały one przedstawione w adaptacjach Jacksona, czy nawet w amazonowym produkcie, bardzo mi się podobało. W stu procentach było to lepsze, aniżeli zatrudnianie niskorosłych do ról krasnoludów, bo wtedy wygląda to nie najlepiej. Oczywiście z całym szacunkiem dla niskorosłych, bo osadzeni w dobrych rolach robią świetną robotę, czego przykładem niech będzie znany i lubiany Peter Dinklage i jego Tyrion Lannister. Wracając jednak, twórcy obiecali poszerzyć legendarium Tolkiena, więc czemu by nie pokazać, jak doszło do utraty Ereboru przez krasnoludy? Fabularny wstęp do Hobbita raczej zachęciłby duże grono odbiorców, aby wyruszyć do kin. Film nawet nie musi koncentrować się na samym zajęciu Samotnej Góry przez Smauga. Wyobraźcie sobie trylogię czy nawet serię filmów czy animacji, która opowiada historię krasnoludów od przebudzenia Balroga i utraty Khazad-dûm. To plus ich dotarcie do Ereboru mogłoby stanowić pierwszy film. Drugi to przeniesienie się do Gór Żelaznych i walka z tamtejszymi smokami. W końcu powrót do Ereboru, utracenie go i desperacka bitwa w Dolinie Azanulbizar. Zdaje się, że nie każdy oglądający Hobbita który koncentrował się wokół poczynań krasnoludów, wiedział o tragicznym losie tej rasy od końcówki dwudziestego wieku trzeciej ery. W filmie Jacksona dowiadujemy się, że zaistniała faktycznie w przeszłości jakaś ogromna bitwa. Te informacje nie dają nam jednak do zrozumienia, na jaką skalę toczył się wówczas konflikt między ludem Durina a plugawymi pomiotami ciemności. Z krótszych produkcji moim małym marzeniem jest zobaczenie adaptacji o ekspedycji Balina do Morii, ale w bardziej mrocznych i dojrzalszych klimatach. Coś na kształt małego dreszczowca fantasy. Miejsce akcji jest wręcz idealne, aby się o to pokusić. Oto mamy krasnoludy zapuszczające się do podziemnych, opuszczonych sal swych ojców, gdzie na każdym kroku czyhać może niebezpieczeństwo. Można by świetnie kumulować napięcie i przedstawić historię o tym, jak nadzieja, miłość do tego, co utracone i chęć tego odzyskania były silniejsze od strachu przed tym, co odebrało ukochany dom. Ponadto świetnie tłumaczyłoby to trupy, na które natrafiają bohaterowie w adaptacjach i wyjaśniło, skąd się wzięły. New Line Cinema mogłoby nawet pokusić się o naprawienie małego błędu. Mianowicie chodzi o to, że Gimli nie wiedział, iż ekspedycja zawiodła i jakoś to fabularnie wyprostować. Potencjał jest ogromny. Będąc już przy temacie krasnoludów. Zapewne film o tym, co robiły elfy i krasnoludy podczas wojny o pierścień, również dobrze by się przyjął. Jeśli rozszerzać legendarium, to może dobrze zacząć małymi kroczkami i pokazaniem czegoś, co dzieje się w już znanych czasach. W tej wersji wydarzenia, które dobrze znamy z książek, jak i filmów, byłyby dla postaci pierwszoplanowych informacjami relacjonowanymi przez różnorakich gońców oraz szpiegów. Sami zaś bohaterowie zmuszeni byliby skupić się na swych własnych ziemiach, których Sauron nie postanowił oszczędzić. Ogromna bitwa pod Ereborem czy walki elfów z Mrocznej Puszczy lub Lothlorien mogłyby wypaść genialnie na wielkim ekranie. Kiedy tylko pojawiły się wzmianki o nowych filmach, wielu fanów od razu wskazało jeden kierunek. Wojna na północy między Arnorem a Czarnoksiężnikiem z Angmaru. Mamy powracającego antagonistę, który w poprzednich adaptacjach prezentował się fenomenalnie. Do tego wytłumaczenie, jak doszło do zniszczenia Eriadoru i ustanowienia Shire'u. Można nawet zaszaleć i pokazać część tej wojny z perspektywy hobbitów, którzy przecież mieli wyruszyć królowi na pomoc. W tej wojnie pada też przepowiednia o śmierci Czarnoksiężnika, która w adaptacjach była jednym z kluczowych punktów fabularnych.
W przypadku adaptowania tego konkretnego wydarzenia materiału starczyłoby spokojnie na kilka filmów. Oczywiście, by wszystko było zgodne z legendarium, filmy musiałyby dziać się w pewnych odstępach od siebie. Taki zabieg dałby nam możliwość szerszego wejrzenia w dawną potęgę potomków Numenoru oraz tego, jak doszło do jej upadku. Z Jacksonowych adaptacji kojarzymy najbardziej ogromne Minas Tirith oraz zniszczone już Osgiliath. Tutaj mielibyśmy okazję zobaczyć, że na tych terenach ludzie również stawiali ogromne metropolie pełne życia i niesamowitej architektury. Ze spokojem mogłyby też powstać filmy opowiadające o starciach Gondoru i Easterlingów, a tych było kilka na przestrzeni całej trzeciej ery albo i o samym upadku Minas Morgul. Będąc przy Dunedainach, nie sposób nie wspomnieć o Aragornie. Jego młodzieńcze lata pełne są wędrówek po świecie, które byłyby idealną okazją do pokazania jak największej części kontynentu i wielu zróżnicowanych kultur. Podczas podróży Aragorn służył u króla Rohanu Tengla, ojca Theodena. Udał się także z pomocą do Gondoru, gdzie walczył w imię namiestnika Ekteliona drugiego. Całość mogłaby skończyć się na bitwie, w której Aragorn i jego armia zniszczyli flotę korsarzy z Umbaru. Dalej Aragorn rusza na wschód i tam twórcy mogą zaimplementować swoje własne pomysły na rozwój Śródziemia. Krainom wschodu Tolkien nie poświęcił wiele miejsca na kartach swych powieści, a zapewne wielu fanów zainteresowałaby możliwość zobaczenia tych ziem. Skoro już o krainach wschodu mowa, bardzo chciałbym zobaczyć przygody Sarumana w tym właśnie miejscu lub chociażby animacje o błękitnych czarodziejach i ich losach. Jak pokazują materiały na YouTube czy wątki na różnych fanowskich forach, te dwa tematy szczególnie interesują fanów uniwersum. Z jednej strony nie ma co się dziwić. Saruman to potężny i tajemniczy jegomość. Możliwość śledzenia jego podróży na wschód, poznania tego, czego on sam tam doświadczył, dałaby nam też lepszą perspektywę do tego, aby zrozumieć jego powolny upadek. Co zaś się tyczy błękitnych czarodziei, tutaj informacji mamy naprawdę niewiele. Jest to jednocześnie minus i plus, bo można ogromnie rozwinąć skrzydła, biorąc pod uwagę to, co wiemy z książek o wschodnich krainach i dodając do tego kreatywność, można stworzyć niesamowitą historię. Nasi błękitni mogliby podczas niej razem starać się zapobiegać wpływom ciemności w tych rejonach, jednocześnie przemierzając te rozległe tereny, ukazując nam to, czego nie mogliśmy zobaczyć oczami wyobraźni, czytając książki. Ogromne ludzkie imperia, czy nawet elfy i krasnoludy, które na tamtych terenach żyły.
Nasi bohaterowie mogliby równie dobrze przemierzać do końca te rejony razem lub moglibyśmy obserwować sytuację, gdzie powoli jeden z nich, kuszony przez mrocznego władcę, zaczyna schodzić na drogę ciemności. Można powiedzieć, że czacha aż mi dymi, bo moja wyobraźnia pracuje na najwyższych obrotach, gdy o tym myślę. Sam, mówiąc szczerze, zacząłem już jakiś czas temu pracę nad fanowską historią o błękitnych czarodziejach i ich przygodach i powiem wam, że dopiero rozpoczynając nad tym pracę zrozumiałem, ile historii można przy tej okazji opowiedzieć. To jednak tylko marzenia, bo twórcy raczej skupią się w pierwszej kolejności na bardziej rozpoznawalnym temacie. Tak więc możliwości mamy ogrom. Zapewne wielu z nich tutaj nie wymieniłem. Gdyby się zastanowić, to młodość zarówno Boromira, jak i jego brata Faramira mogłaby posłużyć jako scenariusz pod solidny film. Mamy dwóch różnych od siebie braci, których jednak łączy niezwykła więź. Surowy i zimny ojciec, rodzinna tragedia i relacje pomiędzy postaciami, a w tle ciągłe zagrożenie ze strony Mordoru. Na dobrą sprawę każdy pomysł rodzi kolejny, a ten kolejny i kolejny. Zastanawiam się więc, co zrodziło się w waszych głowach. Dajcie znać w komentarzach, co najchętniej byście zobaczyli, jakie historie są waszym zdaniem warte umieszczenia na wielkim ekranie i co o tym wszystkim sądzicie. Na ten moment ode mnie to wszystko. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej tego typu materiałów, to zasubskrybuj kanał, zostaw lajka, a także wyraź swoją opinię w komentarzu. Jeżeli chcesz wspierać naszą pracę, możesz też dołączyć do grona wspierających.